Dzień dobry widzowie, oczywiście witam was między świętami, ja troszeczkę nagrywam ten odcinek z wyprzedzeniem, ale dzisiaj troszeczkę sobie pokręcimy, pootwieramy coś niecoś, e, także jak, jeżeli teraz nie ma streamków, e, to chociaż macie coś ode mnie na YouTubie. E, tu oczywiście jest e, cały czas wielkanocny event, e, mamy też ten e, event Most Wanted, który wszedł chwilę przed Wielkanocą. Także o tym wam już wcześniej mówiłem w poprzednich odcinkach, ale przypominam wam, bo tego może jeszcze nie wiecie, że z kodem DARKO macie plus dziesięć procent dwa złote dziesięć groszy na start. Cały czas jest dostępny skin za doładowanie, też świąteczna, pisankowa akcja, także do każdego jakiegoś tam doładowania w takich kwotach, jak tutaj są rozpisane, dostajecie jeden skinek, jeden losowy skinek z tych. Yy, oprócz tego pamiętajcie, że można wpłacać też yy, skinkami sobie tutaj na stronkę, jeżeli macie ochotę coś sobie otworzyć, yy, możecie użyć skinów. Yy, macie codzienną darmową skrzyneczkę, która jest tutaj, oraz macie cztery darmowe na dole strony, a oprócz tego prywatnie, jeżeli, yy, jeżeli byście chcieli yy, sobie coś wpłacić, to wpłacając za dyszkę coś, yy, możecie wziąć już udział w tych moich dwóch giveawayach, a wpłacając za pięć dyszek tak naprawdę możecie wziąć udział we wszystkich. Jeżeli coś wam wpadnie, to od razu wam się wyświetli na ekranie. Ja oczywiście przypominam, że wpłaty osiemnaście plus, także tylko takie osoby zapraszam teraz do pootwierania kilku skrzyneczek razem ze mną. Dawno nie było case battle. Ostatnio cały odcinek tak naprawdę otwieraliśmy te nowe skrzyneczki, więc ja bym dzisiaj coś tutaj pomyślał nad jakimiś batelkami. Yy, może te nowe skrzyneczki wykorzystamy właśnie w jakiś sposób. Spróbujemy sobie siedem na przykład tych piknikowych takich skrzyneczek pootwierać i zobaczymy, jak to będzie wypadało właśnie w batelkach, bo ostatnio, ostatnio tylko i wyłącznie próbowaliśmy otwierać zwykłe boosty i, i jokerki. Aquamaryna od razu dla niego, co jest y, na pewno dobrym początkiem dla niego właśnie, dla bota, ale mamy Black Lotusa emeczkę, myślałem, że droższa troszkę ta emeczka. E, I my oczywiście liczymy na takiego Huntsmana i to mi się podoba, to chyba ustawia nam batelkę, to chyba nam ustawia batelkę. Teraz, żeby tutaj nie wypadł taki Huntsmanik też dla niego. Ja aż napiję się wody. No i chyba jest elegancko, chyba jest elegancko. Jeszcze fajnie jakby coś nam tutaj dorzuciło. Nie obrazilibyśmy się, ale dorzuciło mu akwamarynę, to trzeba uważać. Trzeba uważać, bo jedna kosa i jest po nas. I jest po nas, i jest po nas. Mogłem się zamknąć i nic nie gadać. Może by mu to nie poleciało. Ale zobaczcie, bardzo dużo oddało z tej batelki. Bardzo dużo oddało z tej batelki. Rzadko, rzadko się to zdarza. O nic, my się nie poddajemy. Znowu robimy chyba bitewkę standard, Explosion może. Dobra, damy sobie te skrzynki Explosion, też siedem. Albo dajmy sobie osiem, bo coś tu siódemka teraz nie zadziałała zbyt dobrze. I próbujemy wejść tutaj w rewanż z tym botem.
No powiem wam, szkoda, szkoda, byśmy mieli z- zarąbisty początek, można by było coś bardziej poszaleć. A tak to będziemy się odkuwać pewnie. Przynajmniej się postaramy odkuć. Dobrze, ten umpik, kurczę, no ostatnio mi poleciał ten ump, już bardzo mocno staniał. W ogóle mogłem sprzedać te wszystkie skiny z openingu, co robiłem w pierwszy dzień, bo, bo były ceny bardzo duże, teraz to wszystko spadło chyba o sześćdziesiąt procent nawet. Tego uspa nawet nie kojarzę tak szczerze, nie? Ja nie wiem, co to jest za usp. I jest Marble Fade'ik, jest Marble Fade'ik, ale jest tak samo jak w tamtym, jak w tamtej batelce, więc ja się nie odzywam. Ja się nie odzywam, bo jeden Marble Fade wypadnie też mu i jest po wszystkim w tym momencie. Są rękawiczki, ok, tutaj, tutaj jest przybite to już, jest elegancko. I końcóweczka jest ok, jest ok. Yy, powiem wam, że na Case Battlach te nowe skrzyneczki, no na razie jestem zaskoczony, jak to oddaję. Yy, te, te wielkanocne. To testujemy jeszcze kolejną wielkanocną. Spring Case to nie to, Spring Tide'a też już robiliśmy, więc Evergrowth nam został. Evergrowth jest droższy troszkę. <clears throat> Kurde, siedem to mnie nie starczy. pięć skrzyneczek. pięć skrzyneczek Evergrowth i znowu pod y, normalną, standardową damę. Jeden wygrany, jeden przegrany. Myślę, że teraz możemy znowu wygrać. Y, tutaj liczymy oczywiście na Gamma Dopplera albo Hydroponika. I nic z tego oczywiście. Ale jest póki co wygrywane chociaż, bo on dostał Bamboozle. Y, A W P za tysiaka. Oj, F T, czy za pięćset pięćdziesiąt pięć Green Energy. Y, Jest kałaszek, ale on jest niezbyt drogi. No ciągle liczymy na coś, ciągle liczymy na, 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 na jakiś big drop, bo jeżeli nic nie dropnie, ani hydroponika, ani bayonet, to będziemy na minus. I popatrzcie się, i popatrzcie się. Cała batelka nic, wystarczy jeden dobry strzał, jeden dobry strzał, tak jak tutaj, i jesteśmy razy dwa tak naprawdę. Razy dwa. No uratowała ta ostatnia skrzyneczka niebywale, niebywale. Tak jak ja mówiłem wczoraj, e, na odcinku, że na streamku właśnie poleciały mi, e, w jednym strzale z trzech skrzyneczek, jak klikałem sobie, Gamma Doppler i dwa razy te turtle. Ty, no ale ogólnie zestawik, jeśli chodzi zestawik z tej skrzyneczki pod takie zielone właśnie, całkiem niezły, co? Jeżeli chodzi o, o, o cały, jeżeli ktoś lubi sobie w jednym kolorze wszystko robić, to bardzo, bardzo mi się podoba. No i mamy, na, mamy, jesteśmy na duży plus, więc możemy sobie pozwolić na coś więcej, y, a tym czymś więcej może być kolejna batelka. Y, teraz pytanie, czy... Aha, my tej ukrytej skrzyneczki nie jesteśmy w stanie, y, użyć. To może Gatewaya sobie użyjemy. Batelkę. To też jest, y, z tego nowego eventu Most Wanted, ale chyba pod Underdoga bym wjechał, co? Spróbujemy pod Underdoga, spróbujemy pod Underdoga. E, taka bateleczka. O kurczę, ktoś jeszcze tu wszedł do mnie. To aż się napiję wody.
Dobrze, dobry początek dla nas. O kurde, Gamma Doppler Emerald mu poleciał. No to fajny start, fajny start. E, Liczymy, że mu więcej poleci. Mi Print Streamek poleciał, to też jest e, bardzo drogi skin. Gloczek za dwie stówy, Franklinek. Też bardzo drogi, jak na Glocka. Dobrze, że mu dorzuciło tego Print Streama, czuję się troszkę pewniej teraz. I... I Winek, ty. Ty, no to wyczułem. Wyczułem, jeśli chodzi o, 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 o tutaj układ, że teraz, że teraz underdoga powinienem. No jestem bardzo dużo na plus. Dobra, jeszcze spróbujemy oczywiście wejść na tą ukrytą skrzynkę. Też wam wczoraj o niej mówiłem. Wystarczy rozbić tutaj dwa granaty, kliknąć, trzy granaty i jesteśmy na skrzyneczce. Tutaj postaramy się yy, albo A W P dropnąć, albo tego sur-, Survivala Knife'a znowu. Zobaczymy, co nam tu, czy nam tu coś odda. Okej, ta emeczka Hellish. Jeszcze kilka. A W P Krakow, okej, ona jest taka tania, aha, bo Battle Scarred, okej. Ale chyba z tego to kokosów nie zbijemy. Jeszcze walka. Kurde, myślałem, że ten fejdzik wleciał. Nie, bo tutaj to się z... Dobra, jest fejdzik, uff. Bo już mówię, że tutaj się zbijemy mocno. Ale jest fejdzik, jest do tego M cztery Hellish, także jest spoko. I jeszcze może sobie zrobimy jakąś klasyczną bitewkę. Taką na koniec odcinka. Y, Zerkniemy sobie. Y, A, zrobimy sobie klasyka. To zrobimy sobie klasyka, czyli Chocolate Case, Rust Case y, i to też będzie na Underze. dziesięć takich skrzyneczek na koniec. Zobaczymy z Underdoga. Y, I może, może jak coś wygramy, no to podzielimy się tym z widzami, rzecz jasna. Pod Emily taki jest plan, żeby to Emily właśnie na mnie wygrała teraz. I zobaczymy. Jest Electric Hive dla niej, bo kibicuję teraz jej. Jest bitwa na Underdogu, przypominam. I no lipa, lipa na razie. Liczę, żeby jej kostkę jakąś dało. Dało mi rękawiczki, dało mi rękawiczki. Tragedii nie ma. Jeszcze, jeszcze może jej polecieć Huntsman i Shadow Daggery, więc na spokojnie, na spokojnie. Myślę, że jeszcze tutaj coś możemy uciućkać. Ale co to jest za S G, kurde, za dwie stówy, widzicie to? Dobrze, jakiś chociaż Neon Revolution jej poleciał, ty. Ump. Arctic Wolf, okej, okej. S G Kolon-, Kolonia, aha, i leci M W za stówkę tylko, a mi poleciał Factory News za dwie stówki. Spoko, spoko. Cały czas liczę, że tutaj musi jakaś kosa wpaść do Emily. I lecą rękawiczki dla mnie, dziękujemy. Dziękujemy, mocno dziękujemy. No niestety, niestety. Dobrze, w takim razie idę otworzyć jakieś skrzyneczki tutaj jeszcze. Może pójdę na te skrzyneczki, gdzie są tylko na przykład A W P. Oj, tutaj elegancko, tylko A W P-ki. Zobaczymy, czy coś tu fajnego wleci nam z tych A W P-ek dla widzów. Pyk.
Pyk, nie ma. Yy, no i Fever Dreama bierzemy. Fever Dream za siedem dyszek. Yy, ja tutaj jeszcze ocyk. Odbieramy Fever Dreamka. Zostawiajcie sub, like, comment, yy, żeby wziąć udział w losowaniu A W P Fever Dream i pamiętajcie, kod DARKO. Rozdanie nagród dwudziesta trzecia na streamku albo w niedzielę, albo w poniedziałek. Zobaczymy, jak to będzie między świętami teraz. Pa.